Kocham nasze nowe osiedle. Zobaczcie, tutaj Kasper z koleżankami, z sąsiadkami, tu Wiktoria z sąsiadkami sobie gadają, tutaj grają, a my dwie mamuśki nagrywamy, nie? <laughs> Jedna i druga. Grają wszyscy w futbol. Nie w futbol, tylko baseball. Nie no, zarąbiście to jest tutaj. A dopiero co jeździli tutaj na drodze, nie? Samochodami, rowerami.
Rowerami, no wszyscy.
I mamy nowych, słuchajcie, sąsiadów, co pięknie przystrajają dom. A, jak ja się cieszę. W ogóle taką mamy fajną tutaj społeczność na tej naszej ulicy. Poczułam normalnie vibe lat 90., nie? Tutaj na tym naszym podwórku. Tak jak ja i Marek. Mieliśmy takie dzieciństwo, nie, Marek?
Tak.
Właśnie, że się wychodziło na dwór. Mamo, idę do sąsiadów. Mamo, idę do Kaśki, czy tam gdzieś tam, nie? <laughs> Mamo, coś tam.